Hejo! Czy w tej grze istnieją jeszcze spocuchy? W dniu dzisiejszym się przekonamy, bo zobaczymy, czy ludzie, którzy używają skina ninży, który w końcu jest spoceńcem, jakby nie patrzeć, są dobrymi graczami. A jeżeli ty jesteś koks graczem, to zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę i lecimy. O, ktoś mi robi wjazd na chatę, dzień dobry. Do widzenia. Ale miałeś koks pompę, dzięki, dzięki. Dobra, ktoś tu jest? Jest tutaj. Jest chłop. Gdzie jest chłop? Nie, chłop jest tu! O, jest ninja nawet! Dobra. Wow, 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 spokojnie. Dobra, do widzenia pani. <laughs> Sprawdźmy tego ninja. No niestety z ninją za wiele wspólnego to on nie ma. zero pięćdziesiąt osiem K D, pięćdziesiąt winów na sześć tysięcy trzysta meczy. No to to jest, szczerze mówiąc, bardzo słabo. A ogólnie zapomniałem wam wspomnieć, teraz na ekranie widzicie wygranego giveawaya na prezencik ze sklepu. No i ja też mam dla was kolejny prezencik do sklepu. Jak co odcinek dla moich, no i co mnie strzelasz, jak ja widzą tu tłumaczę o giveawayu. Jak co odcinek, słuchajcie, dla moich wspierających mam y, giveawaya na prezencik. Taki teraz mam dla was giveawaya na prezencik. Wystarczy subskrybować kanał, wpisać w sklepie kod Jaworski przez trzy cy i w komentarzu napisać nick, z którym mnie wspieracie. Dobra, fajnie, nie? Y, jestem walony na łeb, nie mam już H P. Y, nie mam już tego. Y, matsów znaczy się. Dobra, jakoś... Y, kolaps! No, także wspierajcie z kodem Jaworski przez trzy cy, żeby wygrać prezencik ze sklepu. No i co mnie strzelasz? A jesteś walony na pyrę, nie? Wow! Ale mi chłop w ogóle <laughs> co zrobił? Czemu on tu stał? Ja pierdzielę. Spokojnie, halo, kolego. Ej, ja jej już nie widziałem, ja chyba ją biłem. Ona chyba odleciała tą łódką, pojechała. Odleciała. Ła, pojechała, ała. Ajajaj. To było złe. To było bardzo złe, Jawor. No nie! siedem i pół H P mu zostało, halo, epic, to jest niemożliwe. Dobra, łatwiutko. Bez problemów. Kolejny bez problemów. No tak, to ja mogę grać. Trzeci jeszcze? Trzeci bez problemu. <laughs> Takie fragi to ja rozumiem. Wow, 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 wow. Proszę bez takich, kolego, dobrze? Dzięki. Snajpę ma! Snajpę ma! <laughs> Jesteś walony na łeb. Eluwina.
Do widzenia. I do widzenia. Ale dostał! Ale żeś łatwo H G K oddał, byku, nie? A teraz co się dzieje? Chłop nie ogarnia, co się dzieje wokół niego. Patrz, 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 patrz! No ty w ogóle... Nie, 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 R P G! Ja pinkole. Dobra, okej. R P G znowu. Jak ja kocham R P G, nie? Nie, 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 teraz ja, żem nie ogarnął, ale żem nie ogarnął. <laughs> Ej, dobra, dobra, słuchajcie, lecimy i patrzę, leci ninja. Patrzę, gdzie on leci, a on poleciał, <gasps> poleciał na broń. I to był mój błąd, bo on mnie w tym momencie zabije raczej, chociaż ja mam dużo maców. Patrzcie, ale jakbym go teraz zatra... Nie! Mogłem go zatrapować, ajajaj. Czyli nasz pierwszy ninja ma dwanaście tysięcy meczy rozegranych, no ale K D ma jeden trzydzieści siedem, winów ma tylko dwieście, także ewidentnie spocony on nie jest. No chłopco ma już pewnie pompę. Dobra, palma ślaka. Gościu. Nie wiem, ja ogólnie jak gram w Fortnite'a tak rzadko, w sensie rzadko, rzadziej niż kiedyś, bo kiedyś grałem codziennie. Teraz nie ukrywam, że gram co kilka dni, żeby sobie nagrać kulturalnie dla was jakiś fajny odcineczek. To powiem wam szczerze, że jest dużo więcej emocji. Mimo że wy tych emocji nie odczuwacie, widzicie tylko gorszy skill jakiegoś kasztana, który nie potrafi grać w grę komputerową, to mimo to ja odczuwam dużo więcej emocji, takich pozytywnych oczywiście. Wkurzam się, ale, ale emocji pozytywnych. Pan się tu widzę buduje. Ale żem go zepchnął dziwnie. Dobra, do widzenia. Ej, to nie było aż takie złe, to było nawet skillowe, powiem wam szczerze. Ale żeś R P G użył, gościu, normalnie. Szał, ciał. Dobra, nie mam maców. Co jest złym bardzo, ale to bardzo złym znakiem. Na szczęście udało mi się uniknąć jego strzałów chamskich. To było, słuchaj, nieetyczne i niekulturalne to, co chciałeś zrobić, gościu. Ale ja pieprzę głupoty na tym odcinku, ale ja pieprzę głupoty. Może to dlatego, że poszedłem spać o piątej, a wstałem o dwunastej. Yy, możliwe, że to jest tego wina. I nie, wcale nie imprezowałem. Robiłem dla was film z kwadratowej masakry. Wspaniały, najlepszy. Ktoś dostał? Dostał na łeb! Walony na dziurę był gościu. Hejo! Dobra, jeden załatwiony. Gdzie jest kolejny? O, tam jest. Dobra, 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 siema, siema. Dzień dobry.
Dobra, wyjaśnione. Tu gdzieś trap był, nie? Ale tego trapa chyba ma za ścianą. No, szkoda, że nikt z nich nie był ninją. No ale cóż. Wow! Super, Jawor. Super. Super! Świetnie to rozegrałeś. Tak dobrze zapowiadający się gra. Tak dobrze. Dobra, mamy emeczkę, a chłop ma co ma? Chłop ma wygrane ze mną. Albo i nie ma wygranego ze mną. Co to jest? Ej. Co to w ogóle? <laughs> Pierwszy raz widzę taką lodu. Jaka beka, nie wiedziałem, że lodówkę można otworzyć. Ej, sztos totalny. Takie smaczki. Za takie smaczki kocham epickich kumpli, nie? Dla takich smaczków się tutaj żyje i się gra w tą gierkę. Fajnie by było, gdyby takich smaczków więcej dodawali, ale mimo to jest spoczko. Oj, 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 oj. I po co ta agresja? Zjem ten narybek, bo to... Oj, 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 nie, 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 nie mogę zbudować, nie mogę, halo, halo! Wow, okej, właśnie zrobiliśmy ninja. <laughs> Początek gry, także spoczko. Mamy już jednego ninja. Tutaj do kolekcji. Tu się ktoś ka... Ale zrąbałem akcję, ale zrąbałem akcję, no ale mamy chociaż ninja, nie? Z dwojga złego i to dobre. Znowu sporo meczy, A K D jeden zero prawie. No, taki zwykły casual. Na pewno nie spocuch. Ale spadł na dół. Okej. Okej. Nie wiem, co chłop zrobił, ale miał pompę. Okej, dobra. To był totalny fart. Naprawdę, ja nie wiem, jakim cudem to we mnie nie siadło. Okej. No jednak tak średnio bezpiecznie bym powiedział. He, dobra, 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 rzucaj sobie te nejdy. Dobra, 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 dobra. Załatwiony, wyjaśniony. No to niezłe ognisko jest tutaj stosowane, kolego. Chłop miał macy i się nie zabudował, w ogóle... No nie wiem. Nie będę tego komentować. Ale dostał. No chodź kolego, witam cię bardzo serdecznie. Z tej strony Jawor i Ola. Dzisiaj będziemy testować fast foody i wyjaśnimy ciebie. Ta, możecie zobaczyć ten nowy film na kanale Jawor i Ola, polecam serdecznie. E, generalnie zgadywaliśmy fast foody na ślepo. E, także fajny filmik wleciał, link macie w opisie jakby co, zapraszam, zapraszam po obejrzeniu tego materiału. O, wow, okej. Powiem wam tak, tego naprawdę ziomka nie widziałem. I jest lipa trochę, nie ukrywam. Nie ukrywam, że lipnie się to prezentuje wszystko.
Tak, no ziomek mnie wkurza. Ogółem ten ziomek mnie bardzo wkurza. O, dostaję od kogoś, dostaję od kogoś, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie wiem, czy zdążę. To jest riski wciul. Nie! Wiedziałem, że to będzie ryzykowne. Wiedziałem, że to będzie ryzykowne zagranie. Ajajaj. Nie ukrywam, że brakuje mi ninży, a wielu z nich spotkałem w lobby, dlatego tutaj mamy pierwszego. A jego K D, jak i ilość winów w stosunku do meczy jest, no powiedzmy, że średnia. Tutaj mamy kolejnego przyjaciela i chyba w ogóle kosa mu się zbugowała. I przepraszam was, że robię to tak, ale gram od trzech godzin tych durnych ninży nie mogę spotkać. I tutaj mamy podobne statystyki do poprzedniego kolegi, także też zbyt dobrze to tu nie jest. No i to już będzie ostatni okaz w tym odcinku. Zauważyłem, że w ogóle bardzo wielu graczy dobiera mi konsolowych i powiem wam, że tutaj znowu mamy bardzo słabe K D. I nie wiem, czy ci spoceńcy już przestali grać w Fortnite'a, czy po prostu ja na takich trafiam. W każdym razie nie spotkaliśmy żadnego dobrego ninży, także wychodzi na to, że ninja nie jest spocony. Subskrybujcie koniecznie kanał, pamiętajcie, aby zostawić łapencję w górę, wpadajcie do sklepu jaworwear kropka p l. Przypominam wam o konkursie, no i link w opisie macie do kanału Jawor i Ola, gdzie wleciał Cox Film. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, papa, pa, cześć!